Miłość. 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 Bóg jest miłością. Na stwierdzenie takie możemy natrafić zarówno w Piśmie Świętym, na przykład pierwszym liście świętego Jana, jak i w wielu mniej lub bardziej udanych chrześcijańskich piosenkach i pieśniach. A co byście powiedzieli na stwierdzenie miłość jest Bogiem? Szaleję dzisiaj trochę z tajemniczością w tym wstępie, a chciałbym się z wami podzielić bardzo ważnymi dla mnie przemyśleniami i pytaniami z obszaru miłości. Zastrzegam od razu, że nie chodzi mi tutaj o miłość fizyczną, choć pogrywam dzisiaj z wami trochę scenerią tego wstępu. Okej, żeby nie było wątpliwości, przenieśmy się w bardziej neutralną czasoprzestrzeń. W tytule odcinka pytam dzisiaj was wszystkich, czy wierzycie w miłość? Wierzycie? Oczywiście prawidłowe będzie w tym momencie postawienie sprawy tak. Zależy, co rozumiesz przez miłość. Słusznie. Powiedziałem już, że nie chodzi mi o seks. Pozostaje więc jej emocjonalno-metafizyczny i tak dalej, i tak dalej wymiar. Znam co najmniej kilka ładnych formułek i definicji miłości. Na przykład wspominane już Bóg jest miłością, miłość jest rozwiązaniem zagadki naszego istnienia i tym podobne. Jak jest jednak naprawdę? Jak zwykle nie wiem. Wydaje mi się jednak, że wiem, czym tak ważna dla nas miłość na pewno nie jest. Jakie zagrożenia kryją się pod wiarą w miłość fałszywą. Fałszywego bożka miłości, który moim zdaniem ma na świecie miliony, jeśli nie miliardy wyznawców. Jeśli chcesz sprawdzić, czy zaliczasz się do tego grona, oglądaj proszę dalej. A jeśli generalnie lubisz porozkminiać to, co w życiu ważne, to koniecznie zostaw swoją subskrypcję. Naprawdę myślę, że warto. Zacząłem dzisiaj biblijnie, ponieważ uważam, że potęga, popularność, wielka waga idei miłości w naszej kulturze wynika między innymi z chrześcijańskich korzeni naszego kręgu kulturowego. Oto praktycznie cała nauka chrześcijańska, której nie zamierzam dzisiaj krytykować, opiera się na założeniu, że istnieje Bóg i darzy On nas, swoje stworzenia, nieskończoną, idealną miłością.
Z takich fundamentów wyrastają dalsze założenia. Na przykład w uproszczeniu, że jeśli chcemy być dobrymi ludźmi, to musimy Boga naśladować i niejako miłość też w naszym życiu praktykować. Z powyższych założeń na przestrzeni wieków wyewoluowało podejście większości osób wierzących, które wygląda mniej więcej tak. Bóg, który mnie kocha, ma na mnie jakiś plan i w pewnym momencie postawi na mojej drodze drugiego człowieka, koniecznie odmiennej płci, którego będzie chciał, żebym kochał, wstąpił z nim w święty związek małżeński, najpewniej założył rodzinę. Oczywiście, o ile wedle jego planów nie mam na przykład zostać księdzem lub zakonnicą. Ludzi wierzących mamy w Polsce całkiem sporo, więc mniej lub bardziej świadomie jest to model dość powszechnie wyznawany, jeśli chodzi o życie miłosne. Powiem tak, jeśli ktoś wierzy w Boga i w to, że ten Bóg doskonale kocha swoje stworzenia, to ten model ma naprawdę swoją logikę. Chrześcijan z ich całkiem sensowną układanką, więc zostawmy. Wiecie, co mnie jednak zastanawia, dziwi, trochę martwi? Jak sobie z tematem miłości radzą ludzie, którzy w Boga niezbyt wierzą? Mam bowiem wrażenie, że mnóstwo ludzi niewierzących bardzo mocno wierzy w miłość. I zastępuje im ona nawet rodzaj Boga. Mój wniosek płynie między innymi z obserwacji wielu bliższych i dalszych mi osób, które są niezwykle zdeterminowane w poszukiwaniu miłości swojego życia, partnera aż po grób. Nie wiem, czy macie podobną obserwację, ale moim zdaniem funkcjonuje w naszej kulturze jakaś taka e, nie do końca świadoma i nazwana wiara w to, że jak znajdziemy tą naszą drugą połówkę, to nareszcie będziemy szczęśliwi, spełnieni. Nasze życie nabierze sensu, barw, a przynajmniej nie będzie nas dobijała ta straszna samotność. Czy jednak skoro nie wierzymy w Boga, możemy miłości przypisać moc uczynienia nas szczęśliwymi, kompletnymi? Czy taka boska, ale pozbawiona wyższej inteligencji miłość może nadać nam jakikolwiek sens? Czy ona może mieć na nas jakikolwiek plan? Dość brutalnym spojrzeniem na miłość dzieli się z nami mój ideologicznie bliski mi ziomek Rick Sanchez.
Listen, Morty, I hate to break it to you, but what people call love is just a chemical reaction that compels animals to breed. It hits hard, Morty, then it slowly fades.
Czy jednak jest aż tak źle i miłość w zasadzie nie ma żadnego sensu?
Święcie wierzę, że miłość sama z siebie nie posiada mocy uczynienia kogokolwiek e, naprawdę trwale szczęśliwym. Choć przynajmniej na początku potrafi dać niezłego, iście narkotycznego, hormonalnego kopa. To tak zwana fenyloetyloamina, która ma rzeczywiście skład podobny do amfy i co ciekawe, jest jej dużo w czekoladzie. Już wiecie, co jeść na randce. Nie wierzę też, że miłość nada komukolwiek prawdziwy sens. Da poczucie kompletności, wyeliminuje na zawsze uczucie samotności. To, co czujemy na miłosnym haju, niestety zawsze nieuchronnie przemija. Jak mówili egzystencjaliści, człowiek jest skazany na poczucie wyobcowania w świecie i na najgłębszym poziomie zawsze będzie czuł pewną izolację od innych ludzi. Nie akceptując tego faktu, nawet w związku z kimś, kogo się bardzo kocha, można czuć ogromną frustrację, o czym pisze na przykład wielu doświadczonych psychoterapeutów. Jednak mimo tego wszystkiego, uwaga, teraz będzie zwrot akcji. Ja chyba jednak wierzę w miłość. Tylko wiecie jaką? Słyszałem kiedyś, chyba u tego nicponia Slawoja Žižka, mniej więcej takie zdanie. Miłość jest ostatecznym, najwyższym wymiarem wolności. Žižkowi chodziło w nim mniej więcej o to, że poświęcając swoją wolność drugiemu człowiekowi, czynimy z niej niejako najwyższy użytek. I tym jest właśnie prawdziwa miłość. I wiecie co? Przez lata totalnie nie potrafiłem się zgodzić z tym zdaniem. Kilka dni temu natrafiłem jednak na ciekawy materiał analizujący, uwaga, film Wonder Woman. Takiego finału tego odcinka się nie spodziewaliście, co? Otóż w finałowej walce cud kobitki z jej arcyantagonistą Aresem pojawia się taki dialog.
It's not about deserve. It's about what you believe. And I believe in love.
Scena ta była co prawda analizowana przy okazji rozpatrywania teorii esencjalizmu. Mnie jednak zmusiła do trochę innych przemyśleń. W miłości nie chodzi o zasługiwanie, sprawiedliwość. Gdyby tak rozpatrywać to zjawisko, bardzo możliwe, że nikt z nas po pierwsze nie okazałby się godny miłości, a po drugie prawdziwie do niej zdolny. Takie już z nas ułomne istoty. Poszukując miłości w takim kontekście, bardzo łatwo dojść do wniosku, że ona nie ma sensu, że tak naprawdę nie istnieje. A jednak piękna i bohaterska Diana może mieć rację.
Tutaj chodzi o to, w co się wierzy, a ona akurat wierzy w miłość. Amazońska księżniczka reprezentuje więc pogląd podobny do słoweńskiego filozofmana, Žižka. Wychodzi więc, że miłość jest aktem wiary. Bez niej po prostu nie istnieje. Nie trzyma się kupy. Dzięki jednak wierze, która powinna być świadomym wyborem, tak jak w filmie o naszej warnerowskiej superbohaterce, staje się ona aktem wolności. Okej, czas na jak zawsze najtrudniejsze, czyli sensowne wnioski. Wiara w miłość Boga to życie w niebezpiecznej iluzji. Wiara w miłość, będącą naszym świadomym wyborem. Wybór wiary w to, że warto kogoś kochać, choć samodzielnie nie rozwiąże naszych największych egzystencjalnych problemów, to już coś, czym warto sobie pozawracać głowę. I takiego zawracania głowy Wam życzę. P S. Witam Was w ogóle w nowym roku. Przepraszam za ostatni spadek regularności, ale już chyba wskoczyłem na odpowiednie tory i teraz powinno być lepiej. Dlatego pamiętajcie o subskrypcjach i świadomym dzieleniu się każdą fajną treścią, jaką tu znajdziecie. Do zobaczenia za tydzień.